Witam bardzo, bardzo serdecznie w sobotę rano, no o godzinie dziewiątej, także kto ma ochotę, bardzo serdecznie zapraszam w weekendowym odcinku tutaj na kanale Maciej na YouTubie. Zapraszam Was do obejrzenia krzyżóweczki X X L. Zdrapiemy sobie ją od początku do końca bez przewijania razem z numerem piątym. Ta zdrapeczka z numerem piątym. Zostawiamy łapkę na, na start i zapraszam serdecznie do oglądania. Zaparzamy sobie ciepłą kawkę, herbatkę i relaksujemy się. Kto ma czas, to bardzo serdecznie zapraszam. Lecimy sobie z krzyżóweczką. Tak jak wspomniałam na samym początku, krzyżóweczka z numerem piątym. I zaczynamy drapać literki. Literek mamy tutaj łącznie aż osiemnaście. Drugi odcinek w sobotę. Napiszcie, kto tam jest razem ze mną. A ja lecę od literki R. No i szybciutko sprawdźmy sobie. Literkę R mamy w słowie raca. No i chyba tylko jedna w tej pierwszej części. Niestety, nic tutaj nie wymyślimy. Druga krzyżóweczka. Na drugim miejscu literka R w słowie kraj. W słowie bonusowym nie ma. Jar. Może tak? Ciężko te, ciężko tę krzyżówkę utrzymać. Ja wiem, że ona wychodzi z obiegu. Możecie mi dokładnie napisać, kiedy jest premiera, wznowienie tej krzyżówki. Bo coś słyszałem, że pod koniec maja mają ją wycofać, mają, e, mają, ma się pojawić nowsza wersja. O, może tak. Dobra, przechodzimy do literki R. Literkę R mamy w słowie runda. W słowie wrzos na miejscu drugim. Tabor, Lombard, rak, zdecydowanie więcej razy. Sopran na miejscu czwartym. I jeszcze w słowie garb na miejscu trzecim. Zobaczcie. Nikomu garba nie życzę, chyba że się jest wielbłądem. Dobra, przechodzimy do kolejnej litery. Będzie to litera C. Szybciutko przechodzimy, szybciutko zabieramy się za drapanie. Litera C. Regencja, cisza. No cisza u mnie raczej nie. <laughs> Raczej tutaj głośno.
I jeszcze w słowie raca na trzeciej pozycji mamy literkę C. No dobra, przechodzimy dalej. W słowie bonusowym nie mamy. W słowie bonusowym się ta literka nie pojawia. Przechodzimy do drugiej. Wojciech. Takiego jednego Wojciecha pozdrawiam bardzo serdecznie, jeżeli mnie ogląda. Wybuch na miejscu piątym. No dobra, no to lecimy w takim razie dalej. Gdzie mamy jeszcze tutaj literkę C? I w ostatniej krzyżóweczce, w ostatniej krzyżóweczce jest litera C. W słowie detonacja. I tyle. I tylko jedna. Tylko jedna, z tego co widzę. Także no nie poszaleli. Trzecia literka, literka M. Wiadomo, M jak Maciej na YouTubie. <laughs> Każdy, myślę, doskonale zna. <laughs> Popularny. <laughs> Dobra, przechodzimy do literki M. Litera M w słowie matka na pierwszym miejscu. No i słuchajcie, tylko jedna. Nie wiem, co z tą krzyżówką będzie, bo widzę, że tutaj jest naprawdę mm, nie za wesoło. M w słowie chomik na czwartej pozycji mamy literkę M. No i ostatnia, ostatnia część. Gdzie tutaj jest literka M? W słowie Lombard. I chyba tyle. Więcej razy nie widzę, więc szybciutko zdrapmy sobie czwartą literkę. Literka T. Litera T. W słowie azot, Otylia, telefon, Otello. Czy jeszcze gdzieś jest literka T? Chyba już nie. Chyba już nie. Słowo bonusowe w ogóle jest nieruszone. Ale wydaje mi się, że, no, że nie będzie po prostu tutaj żadnych, żadnej wygranej po prostu w tym słowie bonusowym, aczkolwiek może to jeszcze nas zaskoczyć, także nigdy nie wiadomo, nigdy nie wiadomo, co tam się szykuje. W słowie historia na czwartej pozycji mamy literkę T i w ostatniej krzyżóweczce <laughs> lufa, słuchajcie, spojrzałem na to słowo, mi się przypomniały czasy licealne, jak się dostawało lufę za brak pracy domowej <laughs> albo za inne rzeczy. <laughs> Jakim było na przykład nie, nieuważna, nieuwa-, nieuważanie na lekcji, albo, albo je-, no jedynka, tak po prostu. Litera U. E, w słowie us, uzda, przepraszam bardzo. Celuloza, tutaj mamy U na czwartej pozycji.
I więcej razy nie ma. Więcej razy nie ma. Przechodzimy dalej i zobaczcie, w słowie bonusowym litera U się pojawia na drugiej pozycji, także już ją drapię. W czwartym miejscu na sło- w słowie wybuch. I tyle. A nie, jeszcze tutaj jest literka U. Jeszcze tutaj jest literka U. Także ją zdrapmy i przechodzimy do ostatniej części. Runda, runda na miejscu drugim. Lufa wcześniej przeze mnie wspomniana na miejscu drugim. I to byłoby na tyle. Z tego co widzę. Nie, nie należę do najbardziej spostrzegawczych osób, ale wydaje mi się, że więcej tej samogłoski tutaj nie ma. Litera D. Litera D. Napiszcie, jakie macie plany na sobotę. Jest sobota, jest bardzo wcześnie rano. U mnie jest po ósmej, słuchajcie. Spojrzę na zegarek, ósma zero siedem. <laughs> Bardzo wcześnie rano, bardzo wcześnie. Ja wiem, że ciężko jest wstać, jeżeli ktoś nie idzie do pracy, jeżeli ktoś nie ma innych obowiązków. To jest bardzo ciężko wstać, zerwać się z łóżka. Najchętniej człowiek by sobie poleżał. No ale też na jedno, jeżeli ktoś pracuje cały tydzień i ma obowiązki, no to podejrzewam, że większość z Was nie chce po prostu tego dnia zmarnować leżąc w łóżku, tylko chci- chcielibyście jakoś to mm, wykorzystać, tak? Czynnie wykorzystać. Można przecież spędzać czas aktywnie, można sobie pójść na jakiś spacer albo pochodzić po sklepach, jeżeli istnieje taka możliwość, bo jeżeli o to chodzi, to nie mam wiedzy w tym temacie. Natomiast jest taka możliwość, żeby sobie jakoś, faj-, jakoś fajnie umilić czas, niekoniecznie siedząc w domu i oglądając telewizję, albo Macieja na YouTubie. Dlatego kolejna literka, literka S. Dlatego właśnie nie byłem pewien, czy będziecie zainteresowani tymi sobotnimi odcinkami. No dlatego, że no jednak to jest weekend, prawda? No nie każdy ma ochotę siedzieć i oglądać YouTube'a. Ja sobie z tego zdaję sprawę. Są inne różne ważne rzeczy. Rodzina, przyjaciele, macie różne wyjścia. Jak najbardziej zdaję sobie z tego sprawę, to jest, jest to naturalna kolej rzeczy, także mm, ten czas można sobie jakoś fajnie zorganizować. Dlatego Was pytam, jak spędzacie sobie sobotę? Jak pogoda, bo to też zależy, prawda? Jeżeli pogoda dopisuje, to różne inne plany się pojawiają w głowie. Można pójść do parku na spacer, można pójść do lasu, bo nie każdy lubi spędzać czas w galeriach handlowych. Ja akurat lubię, nie mam z tym żadnego problemu. <laughs> Nie mamy żadnego problemu z tym, żeby spędzać czasu, czas w, w galerii handlowej. Mogę nawet cały dzień. Nie codziennie, wiadomo, ale nie mam naprawdę, jest to dla mnie przyjemność, ale też na świeżym powietrzu jak najbardziej spędzanie czasu jest fajne. Wróćmy może do krzyżówki. Ja będę co jakiś czas mówić na różne tematy.
Szukamy literki Y. Ale ostatni odcinek sobotni bardzo dobrze się oglądał. Bardzo fajnie. Cieszę się, że razem ze mną byliście. Widocznie wam, wam to jest potrzebne. No to dlatego jestem. <laughs> Dlatego jestem, nie będę ukrywał. Gdyby was moje filmy nie interesowały, by was nie było po drugiej stronie, to bym po prostu tego nie nagrywał, tak? Ja kanał mam prawie rok czasu, przyznam się szczerze, praktycznie rok czasu, w czerwcu będzie rok i tak naprawdę nigdy w sobotę nie wystawiłem filmu, nigdy. Zawsze mówię, pewnie ludzie czasu nie będą mieli na to, aby oglądać, nie będą mieli ochoty, nie będę zabierać dnia, każdy ma jednak swoje obowiązki, nawet jeżeli ktoś pracuje od poniedziałku do piątku, no to ma ochotę po prostu spędzić ten czas inaczej niż przed telewizorem, czy przed laptopem, czy gdziekolwiek mnie oglądacie, czy jest to laptop, czy jest to tablet, czy telefon. No, najbardziej popularnym mm, pewnie jest telefon, prawda? Ale są różne osoby, nawet na telewizorze ktoś mnie ogląda, napisała mi pani ostatnio. <laughs> Duży ekran był, dużo cali, ponad pięćdziesiąt i pani napisała, taki duży byłeś. <laughs> Jakbym ja tego, słuchajcie, nie wiedział. No właśnie, trzeba schudnąć. Eee, ale jest mi bardzo miło, że mnie oglądacie. Dlatego właśnie dla was tutaj jestem. Litera G. Litera G w wyrazie kolega na miejscu piątym, w słowie dog na miejscu trzecim. I lecimy powolutku, figa. Powolutku zbliżamy się do połowy. Regencja. I to byłoby na tyle. Oczywiście słowo bonusowe, no tylko jedno, jedna literka ruszona, ale to troszeczkę mało. W słowie iga na miejscu drugim, w słowie tak na miejscu trzecim, w słowie gra na miejscu pierwszym. I gdzie jeszcze literka G się ukryła? Już chyba nigdzie. Już chyba nigdzie. Spoglądam sobie tutaj na te literki, które były, ale nie widzę. I mamy literkę G. W słowie... No właśnie, w jakim słowie ta literka G się tutaj ukryła? Bo ja tak naprawdę to ja nie wiem, powiem wam szczerze. Tutaj. I tutaj. Dwa razy. Dwa razy. Tylko dwa razy. Przechodzimy do kolejnej litery. Już jesteśmy po, po połowie, tak naprawdę przekroczyliśmy tę magiczną połowę. Litera Z w słowie cisza. Celuloza, Z na przedostatnim miejscu, Z w słowie azot na miejscu drugim. Zobaczcie. Tutaj na piątej pozycji w słowie kubizm. Eliza na miejscu czwartym.
No i lecimy do ostatniej części. Przypominam, że aby wygrać cokolwiek, czyli tak zwany zwro-, e, zwrot, dobrze mówię? Dobrze mówię, już mi się język plącze, to należy mieć minimum trzy słowa w każdej krzyżu, nie w każdej, w jednej z krzyżówek. I wtedy wygrywamy dziesięć złotych. dziesięć złotych. To jest minimalna wygrana. Sami zobaczcie sobie tabelę z wygranymi. E, tak się ona przedstawia. Chyba maksymalnie miałem pięćdziesiąt złotych kiedyś w tej krzyżówce. Ale to było dawno. Litera O w słowie Gogol. Litera O tutaj w słowie osad, azot, Otylia, kolega na miejscu pierwszym, na miejscu drugim. Lecimy do drugiej krzyżóweczki. Pianino na miejscu ostatnim. Obora na miejscu pierwszym oraz na miejscu trzecim. Wojciech, historia i Oslo. Na samym początku i na końcu. Taka literka O. Tak się schowała literka O. No dobrze. Trzecia krzyżóweczka. Widać mnie tam gdzieś? Tutaj mamy literkę O w detonacji na miejscu czwartym. Sopran, Wrzos, Konrad. Ładne imię swoją drogą, Konrad. Jeżeli mnie jakiś ogląda, to bardzo serdecznie pozdrawiam. I jeszcze tutaj Lombard. Znam taką, e, mam taką koleżankę, która bardzo lubi ten serial w telewizji Puls. <laughs> Bardzo lubi. Wszystkie odcinki ogląda, nie pomija. Zna dokładnie wszystkich bohaterów. Ja nie oglądam, nie mam czasu. Dobra, lecimy z literką E. Szybciutko lecimy z literką E. I mamy ją w słowie telefon aż dwukrotnie. I to byłoby chyba na tyle. No dobra. Za dużo śmieci się uzbierało. Literka E w słowie Eliza, Abel. I ostatnia krzyżóweczka Leonard. Tutaj mamy E, tutaj mamy E. Czasami tych wyrazów nie czytam, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo chcę szybciutko zdrapać. Same wyrazy same w sobie nie mają znaczenia. One nie muszą być ze sobą powiązane tematycznie, prawda? Także e, same wyrazy niejako w krzyżówkach nas nie interesują. Bardziej interesują nas e, te litery, które te, te wyrazy mają utworzyć. I tak jak w, w tym przypadku litera W, Legionowo, zobaczcie, na przedostatnim miejscu.
Zawsze tłumaczę zasady tych krzyżówek, zawsze tłumaczę em, wszystkie zasady na wypadek, gdyby ktoś mnie oglądał, kto na przykład nie wie, na czym polegają te zdrapki. No w tym wypadku akurat krzyżówka, taka wykreślanka literowa. I zobaczcie, litera W na miejscu czwartym w imieniu Oliwka. Oliw, oliwka, prawda? W imieniu czy, czy w słowie, jakkolwiek to można potraktować. Zdrobnienie od imienia Oliwia albo po prostu, albo po prostu nazwa produktu, prawda? E, litera W. Więcej razy się nie pojawiła i przebie- przebieramy, <laughs> przechodzimy na samą górę i drapiemy kolejną literkę. Będzie to kolejna samogłoska, samogłoska I. I patrzymy w pierwszej krzyżówce, czy mamy literkę I. Mamy ją w słowie cisza na miejscu drugim, no to zaznaczamy. W słowie gil, no to zaznaczamy. Legionowo mamy, e, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze? Otylia właśnie na piątym miejscu w wyrazie Otylia. I lecimy do, do tej krzyżóweczki. Kubizm na miejscu czwartym. Słowo bonusowe jest traktowane od, o, osobno. Także co tutaj się kryje? Jeżeli utworzy się to słowo bonusowe, gdyby utworzyło się słowo bonusowe, aby się ono utworzyło, potrzebujemy jeszcze literki K, B oraz M. A teraz mamy I, także na tym się skupmy. Oliwka, e, kulinaria, kulinaria dokładnie tak, pianino. Ciężko mi się czyta te wyrazy od dołu, powiem szczerze. Ciężko. Eliza, Wojciech, historia. I to byłoby chyba wszystko, więc przechodzimy do kolejnej krzyżóweczki. I literkę L mamy w słowie lis. Tutaj jeszcze do tej trzeciej krzyżóweczki jest mnożnik wygranej. Jeżeli się trafi wygrana oczywiście w tej krzyżówce. Mamy literkę K. Przechodzimy do literki K. Matka na miejscu czwartym i kolega na miejscu pierwszym. Tyle. Tutaj jeszcze widzę, że w słowie uzda nie zdrapałem literki D. Już to naprawiam. I przechodzimy dalej. Literka K w słowie kubizm, w słowie kraj, oliwka, chomik i tyle. Trzecia krzyżóweczka. Akcent, taki zespół muzyczny, konar i kos. Mamy pierwszy wyraz w trzeciej krzyżówce. Zaraz zobaczymy, co tutaj będzie. Mamy literkę F, F. Także już wiemy, że słowo bonusowe się niestety nie utworzy, bowiem brakuje nam dwóch liter. Litera F w słowie figa oraz W tym poprzednim, które już niejako zdrapałem. W słowie bonusowym na pewno wygranej nie będzie, także zobaczcie, dwieście złotych było do wygrania. Nie mieliśmy literki M i nie mieliśmy literki B. Także już skreślam te litery, ponieważ na pewno nie ma szansy, nawet jeżeli pojawiłaby się jedna z tych liter, nawet jeżeli pojawiłaby się literka F bądź litera M, to i tak nie mamy szansy ułożyć słowo bonusowe. F mamy w słowie elf oraz lufa. I lecimy do ostatniej litery. I tym sposobem kończymy dzisiejszą, e, dzisiejszy sobotni odcinek. Trochę Was przetrzymałem. No już po tej, po tej dziewiątej godzinie już jest u mnie ósma, u Was dziewiąta, także już Was trochę e, prze, przetrzymałem i tak. Lećcie sobie, spędzajcie miło weekend. Dno to jest pierwszy wyraz, który się tutaj utworzył. Regencja. Nawet nie dali E, tego B i M. Zobaczcie, nawet tego nie dali. Także w pierwszej krzyżówce mamy tylko słowo dno. W drugiej krzyżówce drapiemy sobie literkę N szybciutko. Jest ona w tym miejscu. I trzecia krzyżóweczka w słowie runda, Konrad, detonacja i sopran. No niestety, szkoda, że tej litery A nie było. Bardzo szkoda, bo już na pewno byłaby jakaś wygrana. Lecimy szybciutko sobie, sprawdźmy, co tutaj jest. O, M, U. Niestety, trzy różne literki kontrolne świadczą o tym, no nie zawsze, nie zawsze, ale w tym przypadku świadczą o tym, że wygranej na pewno nie ma w krzyżóweczce, krzyżóweczka jest pusta. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli Wam się podobał odcinek, to bardzo serdecznie zachęcam do pozostawienia łapki w górę pod filmem, do zostawienia subskrypcji, jeżeli ktoś jest nowy na moim kanale. Widzimy się oczywiście w poniedziałek o jedenastej trzydzieści. Ja z tego miejsca życzę Wam wspaniałego, słonecznego, pogodnego weekendu. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa, pa.